Ani bigos, ani pierogi, ale w tym roku makaron będzie królował na konkursowym stole. Makaron oczywiście dyniowy. Zapraszamy wszystkich, którzy potrafią gotować i tych, którzy potrafią przypalić nawet wodę.
Ania, czy ta gna jest na twarz? Będziemy robić maseczki? Czy to jest związane z historią z naszą wsią?
Mała wieś z wielką historią.
W tle.
W tle.
Więc dla Was specjalnie Gminne Centrum przygotowało niespodziankę.
Nie będziemy tym razem szukać mamutów,
Dinozaurów i innych smoków.
tylko każdy może znaleźć swoją dynię. Fajna torba.
Elegancka właśnie.
Bardzo.
Pakuje, pakuje.
Jeśli ktoś z Was chciałby zostać posiadaczem takiej pięknej torby,
Bo ta jest już moja.
to podczas święta dyni zapraszamy serdecznie na warsztaty. Każdy sam indywidualnie będzie mógł wykonać dla siebie taką piękną torbę dyniową. Do zobaczenia! Dobrze, Zuzanna, masz tę moc. 20, 40 czy 70? Ile kilogramów będzie ważyła tegoroczna dynia? Dowiemy się już 5 października podczas kolejnej edycji święta Dyni w Wierzbnej. Zapraszamy Was serdecznie. Co roku są z nami nasi wierni sponsorzy. Electrolux, Smartwork.
Fundusz Regionu Wałbrzyskiego i AMS Świdnica.
Nasze skromne progi zaprasza
Sołectwo Wierzbna.
Gminne Centrum Kultury i Sportu w Żarowie.
Gmina Żarów.
Sołtys Wierzbnej.
ASP Wierzbna.
Koło Gospodyń Wiejskich Wierzbnej.
Rada Sołecka.
I wszyscy wspaniali mieszkańcy, którzy dla Was będą przygotowywać ten dzień.
Drodzy mieszkańcy i uczestnicy Święta Dyni, jest to ósma edycja. Bardzo wyjątkowa, ponieważ tak niedawno jeszcze była u nas powódź. Z tego też względu zbieramy dla placówek y, wychowanków dom- domów dziecka artykuły szkolne, czyli zeszyty, kredki, plecaki.
piórniczki, mazaki, wszystko, co jest potrzebne uczniowi na nowej drodze po tej strasznej tragedii, która się niedawno rozegrała. Jeżeli macie Państwo ochotę wesprzeć, bardzo proszę przynoście w tym dniu, podczas trwania e, ósmej edycji Święta Dyni, będziemy po prostu zbierać i później przekażemy Państwu wszelkie informacje i szczegóły, gdzie trafiły te dary. Bardzo dziękujemy za Waszą hojność już teraz.